Z okazji dwieście dwudziestej piątej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Moi drodzy, jak każdego roku i praktycznie jak każdego święta narodowego, Liga Obrony Suwerenności stara się gromadzić patriotów po to, żebyśmy wspólnie uczcili. Akurat dzisiaj Konstytucję trzeciego maja i kolejną rocznicę jej uchwalenia. Ale w innych wypadkach Święto Niepodległości i wiele innych chwalebnych bądź też dramatycznych w historii naszej ojczyzny dat, ale ważnych z punktu widzenia tożsamości. Takie manifestacje, choćby skupiały kilkadziesiąt osób, są bardzo ważne, bo budują wspólnotę. Wszyscy ci, którzy mają złe intencje w stosunku do Polski, którzy kiedyś sobie życzyli, żebyśmy przestali epatować tym naszym patriotyzmem, chcieliby, żebyśmy siedzieli w domu, oglądali relacje telewizyjne tylko i wyłącznie z oficjalnych celebr, jakiś film wyciągnięty z lamusa i to wszystko. Ale wspólnota to jest życie. Wspólnota to jest jakaś dynamika. Wspólnota to jest idea. Wspólnota to jest to napięcie, które się wytwarza między ludźmi, którzy się spotykają w jednym określonym miejscu i czasie i wspólnie przeżywają te okoliczności, dla których się zgromadzili. I dlatego my będziemy zawsze preferowali takie właśnie, właśnie formy. Dzisiaj pogoda nam dopisuje, ale ci, którzy towarzyszą nam od lat, wiedzą, że czasami bywało tak, że trzeciego maja lał deszcz. Ale my, czy w deszczu, czy w śniegu w grudniu, trzynastego grudnia, nieważne. Będziemy pikietowali, będziemy się spotykali, będziemy upamiętniali w takich miejscach, które są właściwe w stosunku do okoliczności obchodzonych rocznic. Będziemy podkreślali swój patriotyzm i pamięć. Wdzięczność dla bohaterów, którzy w przeszłości dokonali wielkich czynów, dzięki którym dzisiaj możemy czuć się Polakami, być Polakami i żyć jak wolni ludzie, choć próby ograniczenia naszych wolności, odebrania nam suwerenności podejmowane są non-stop. Ale cóż, żyjemy na skrzyżowaniu Europy, dróg w Europie. Tu nie pierwszy raz i nie tylko w dwudziestym wieku armie maszerowały w tą i we w tą. Byliśmy świadkami Drang nach Osten, parcia na wschód. Byliśmy świadkami imperialistycznych dążeń Rosji. Czy też nasi przodkowie byli świadkami bezpośrednimi, czy my jesteśmy tak naprawdę ich potomkowie świadkami tego, co się działo w historii, w przeszłości, czytając to w podręcznikach, książkach historycznych, oglądając na ekranach telewizorów, w filmach.
Musimy budować w sobie tożsamość, wzmacniać polską tożsamość, ponieważ to jest jedyny czynnik, który stanowi o tym, że istniejemy i że jesteśmy Polakami, a nie jakimiś tutejszymi o nieokreślonej tożsamości, pochodzeniu i przynależności. Przez wiele lat lansowano orły w czekoladzie, przemysł pogardy, jak to ktoś określił, w stosunku do wszystkiego, co kojarzyło się z patriotyzmem. Dzisiaj jest taki czas, że zaczyna się odradzać to poczucie dumy. A właściwie nie tyle odradzać, co po prostu Polak podniósł wysoko głowę. Wcześniej był poniżany, może nawet prześladowany, wyszydzany, wykpiwany. Dzisiaj patriotyzm został podniesiony do rangi tego uczucia i najważniejszego instynktu w życiu narodu, który ma już nawet pewną formę sankcji prawnej i ochrony, i o to przecież chodzi. Bo nie chodzi o to, żeby wpędzać nas bez końca w poczucie winy. Najczęściej za nie nasze własne winy. Nie chodzi o to, żeby pomniejszać nasze zasługi. Tylko chodzi o to, żeby pokazywać to, co było dobre w naszej historii, te nasze wielkie osiągnięcia, z powodu których mamy prawo być dumni i żebyśmy my tą dumę odczuwali z bycia Polakami, członkami wielkiej wspólnoty, obywatelami naprawdę wielkiego państwa, które oparło się dwóm ogromnym totalitaryzmom, okropnym, okrutnym, barbarzyńskim w dwudziestym wieku, wcześniej po stu dwudziestu trzech latach niewoli, licząc od pierwszego rozbioru jeszcze dłużej, odbudowało się, jak Feniks z popiołów powstało na gruzach imperialistycznych mocarstw, które wcześniej dokonały rozbioru Polski. Rozbioru Polski, w kontekście którego nie może zabraknąć Konstytucji trzeciego maja. Bo przecież ostateczne rozbiory nastąpiły, jakby nie było, w odwecie mocarstw za próbę podjętą przez polską elitę, część polskiej elity, tą oświeconą, patriotyczną, ku naprawie Rzeczpospolitej. I jak uchwalono Konstytucję trzeciego maja, i jak zaczęto wprowadzać jej zapisy, tak pojawili się tacy, których dzisiaj pamiętamy pod nazwą Targowiczan, którzy zrobili wszystko, aby zniszczyć dzieło Konstytucji trzeciego maja, szli po pomoc do dworu <clears throat> rosyjskiego w Petersburgu, Umożliwili obcą ingerencję, zaprosili na terytorium państwa polskiego pod pozorem ochrony praw i wolności szlacheckich starych obce mocarstwo, które ostatecznie przyczyniło się do upadku Rzeczpospolitej i wymazania jej z map Europy na sto dwadzieścia trzy lata. To wielkie dzieło, które zunifikowało państwo polskie, bo do tamtego momentu mówiło się o Litwie i koronie. Potem to już była nie Rzeczpospolita obojga narodów, tylko pierwsza Rzeczpospolita. Państwo zunifikowane, zlikwidowano osobny skarb, osobne urzędy, osobne wojska. Wszystko to było wojsko Rzeczpospolitej. To jest wielki symbol, ta nasza konstytucja. To nie są tylko te prawa, do których się wraca, czyli to upodmiotowienie mieszczan, to ochrona dla chłopów i szereg innych rozwiązań, ale to jest przede wszystkim ta reakcja tego najczystszego w swojej postaci ducha narodowego przeciwko obcej ingerencji, przeciwko obcym ambasadorom, u których w kieszeni i w których kasie siedział praktycznie król Stanisław Poniatowski. Główni magnaci, hetmanowie i reprezentanci najwyższych władz państwa. Nie można dzisiaj pominąć faktu, że kolejne rozbiory były ratyfikowane przez sejmy nieme, to prawda, ale pewnie nieme i głuche na postulaty narodu, a otwarte tylko i wyłącznie na grabież majątku narodowego i na zapewnienie sobie pełnej kiesy. Nie można o tym pamiętać, że w tamtym czasie, nie można o tym zapominać, przepraszam, że w tamtym czasie pojawili się nie tylko na scenie naszej historycznej, narodowej ludzie, którzy chcieli odnowy Rzeczpospolitej, jej reformy, wzmocnienia, rozwinięcia siły i potęgi. Stąd aukcja wojska na sto tysięcy, która nigdy nie została zrealizowana, ale trud został podjęty. Pojawili się też tacy, którzy od samego początku działali przeciwko. I to trzeba pamiętać, bo dzisiaj mamy też z tym do czynienia. Abstrahując od różnych propozycji zmian przez demokratycznie wybrany rząd, czy się z nimi zgadzamy, czy nie zgadzamy, czy zrobilibyśmy to lepiej, czy gorzej, Faktem jest jednym niezaprzeczalnym, że polskie sprawy powinny być załatwiane w Polsce. Ubieganie się o obcy arbitraż za granicą, ubieganie się o obcą interwencję ze strony czynników zagranicznych, czy Stanów Zjednoczonych, gdzie przecież sekretarz stanu interweniował, przyjeżdżali senatorowie, czy Komisje Weneckie, czy też e, Unia Europejska z różnymi instytucjami, czy jacykolwiek inni ambasadorowie, czy nawet te żydowskie lichwiarskie agencje ratingowe, które doprowadziły do tego swoimi machinacjami, że dzisiaj kurs złotego zleciał na pysk i tak naprawdę wszyscy na tym cierpimy, bo musimy kilkadziesiąt złotych, kilkadziesiąt groszy więcej dać za litr paliwa, mimo że cena ropy jest no, jedna z najniższych w ostatniej historii. Taka jest rzeczywistość. Mamy do czynienia z wielkim, nasilonym, natężonym atakiem, który zresztą inspirowany jest, podniecany i sprowadzany na życzenie pewnych ośrodków wewnętrznych. Ten atak idzie ze strony różnych czynników, bo tak ze strony administracji amerykańskiej, jak i ze strony Unii Europejskiej, różnych organizacji międzynarodowych, kapitałowych, finansjery i, i, i różnych grup wpływu, ale też z wrogiej propagandy, z tych wszystkich czasopism lewicowych, liberalnych, które siedzą w kieszeniach bankierów. Tych globalnych bankierów, którzy chcą wprowadzić teraz tą umowę T T I P między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi i zalać nas tanią tandetą i żywnością sztucznie genetycznie modyfikowaną. I w dodatku utrzymują to w głębokiej tajemnicy wszystkie negocjacje, żeby żaden Europejczyk się o tym nie dowiedział, bo w życiu by tego Europa nie zaakceptowała. To oni, którzy sprowadzili na Europę ten prawdziwy Armagedon, dzień sądu. Te miliony imigrantów, wśród których wielu czai się takich, którzy przyjeżdżają z tego tak zwanego państwa islamskiego i wysadzają się na ulicach Brukseli czy Paryża. I mamy do czynienia nie tylko z jakąś formą brutalnej ingerencji, ale powiem wam szczerze, z jakąś formą głupoty. Skrajnej głupoty. Bo jak czytam, a obecnie piszę też pewien tekst publicystyczny, więc sporo analizuję na ten temat i czytam doniesienia prasowe, to jeden z imigrantów, który się wysadził ze Szwecji, przybył, do niedawna występował w filmikach propagandowych kręconych przez Unię Europejską na temat wspaniałych perspektyw rozwijającej się integracji tych e, muzułmanów w Europie. Inni pracowali w budynku Parlamentu Europejskiego. A jeden z tych, co się wysadził pięć lat wcześniej, przez pięć lat yy, pracował na, na lotnisku. Na tym samym, na którym się wysadził i zabił yy, pasażerów czekających na lot. To jest jakiś nonsens. Ci ludzie, którzy rządzą w Europie, oni nie, zgadza, nie, nie zdają sobie z tego sprawy, że sami kręcą stryczek na siebie. Przecież za chwilę to w Parlamencie Europejskim będą wybuchać bomby. I co wtedy powiedzą? A jedynym, to jedyną tak naprawdę odpowiedzią była pani Mogherini na konferencji prasowej, która się rozpłakała i rzewnym głosem zaapelowała, żeby prze, do muzułmanów, żeby przestali mordować niewin, niewinnych Europejczyków. Przecież to jest jakiś nonsens, jakaś paranoja. Moi drodzy, dzisiaj Polska jest bezpieczna. Ale nie dzięki temu, że uchwaliło się nowe prawo antyterrorystyczne czy cokolwiek takiego. Bo my wiemy, jakie są jeszcze porządki w Polsce. Nie jest za dobrze z wieloma służbami, skoro prezydentowi opona wystrzeliwuje, a tu różne inne rzeczy się dzieją. My jesteśmy bezpieczni przede wszystkim z tego powodu, że nie ma u nas gett muzułmańskich na obrzeżach naszych największych miast. Ale co mamy powiedzieć? Skoro prezydent Adamowicz z Platformy zresztą się wywodzący, ten, którego prokuratura, ja się dziwię, bo zarządzana obecnie przez ministra Ziobrę, uniewinniła z zarzutów korupcyjnych. Sześć zarzutów postawionych i uniewinniono go. On już teraz chodzi w blasku glorii i chwały, że, że jest niewinny. No przepraszam, to te mieszkania wyparowały? Udowodnił? Skąd je wziął? Sprawa wątpliwa. Ale ten człowiek miał czelność i Rada Miejska również przegłosować w sierpniu ubiegłego roku, że bez oczekiwania w kolejce, mimo że dwa tysiące rodzin gdańskich oczekuje w kolejce, każda rodzina imigrancka, która tu przyjedzie na zaproszenie, dostanie mieszkanie z zasobów miasta. To po pierwsze. Po drugie, ogromny plan i ogromna robota idzie już od roku. Zresztą to było pierwsze miasto w Polsce, nasze miasto nad Motławą Gród. Idzie potężna robota, żeby przygotować tutaj ośrodek dla wieluset tych imigrantów, którzy zamierzają tu integrować, asymilować. Nie wiem, co zamierzają z nimi robić. Prawda jest taka, że jak media doniosły, jak tylko zjechali na Brzeźno przedstawiciele gminy muzułmańskiej i zobaczyli budynek po dawnych jakichś instytucjach związanych z, z Caritasem i był tam wymurowany betonowy krzyż, to zażyczyli sobie ściągnięcia tych symboli, bo to obraża ich uczucia religijne.
To jest to, o czym ja mówię. Oni nie chcą się integrować, a my na siłę będziemy pompować miliony w to, żeby ich tu utrzymywać. Oni nie chcą tego. Oni chcą nas zmienić i status quo. Nas, w sensie Europejczyków, bo dzisiaj w Polsce jeszcze tego zagrożenia nie ma. Dlaczego my mamy chować naszą noworoczną choinkę? Dlaczego my mamy zdejmować krzyże? Dlaczego yy, niewiasty mają się zasłaniać? A my mamy, nie wiem, zapuszczać brody na siłę wszyscy? Po to, żeby się przypodobać muzułmanom? Nasz kraj jest chrześcijański i katolicki. I to jest sprawa bezdyskusyjna. Obojętnie, co sobie myślą kodowcy, czy jacyś tam inne, jakieś tam inne cudaki od y, Grodzkiego. Bo to jest nieważne. To jest margines wszelkich marginesów. Oni się nie liczą. Oni sobie pochodzą, pomanifestują i na tym się skończy. My jesteśmy krajem chrześcijańskim, polskim o utrwalonej tradycji narodowej. My nie możemy sobie pozwolić na to, żeby hodować kolejne getta. Bo my mieliśmy już takie doświadczenia w historii. I to nic dobrego z tego nie wynika. Bo my nie chcemy być posądzani o to, że nienawidzimy obcych. Nie, bo tu nikt nie napastuje tak naprawdę, oprócz jakichś chuligańskich, pijackich wybryków czasami się zdarzających, nikt nie napastuje turystów, jak przyjeżdżają, choćby mieli odmienny kolor skóry. Wszyscy się nawet cieszą, że przyjeżdżają, zostawiają swoje pieniądze. Ale to nie znaczy, że mamy na swój teren wpuszczać obcych, którzy będą nam nakazywać żyć po swojemu, a nie tak jak my dotychczas się przyzwyczailiśmy do tego. Tu chodzi o coś więcej, jako doraźną pomoc dla paru ludzi, czy paruset, czy paru tysięcy. Tu chodzi tak naprawdę o całkowitą przemianę naszego sposobu i stylu życia i bycia. Na co pozwolić nie możemy. Dzisiaj rząd belgijski stracił panowanie i kontrolę nad dzielnicą Molenbeek. Tam jest wylęgarnia terrorystów. Tam półmilionowa mała Turcja się znajduje. I tam oni się hodują, a potem wysadzają w całej za- zachodniej Europie. I my mamy też sobie hodować takie dzielnice? Dopóki nasz rząd będzie wypłacał małe zasiłki tym imigrantom, to jeszcze będziemy mieli do czynienia z ich ucieczką za granicę. Że będą przyjeżdżali tutaj, będą uciekali, tak jak wcześniejsi, którzy tu przybyli. Ale jak Unia nas zmusi do tego, żebyśmy wypłacali im, a są takie pomysły, takie same zasiłki jak w Niemczech, to będą tu siedzieć i gnić, bo oni do pracy się nie nadają. I będą knuć, i będą napadać, i będą gwałcić. I będą robić różne nieprzyzwoite rzeczy. I co wtedy? Mamy wzorem prasy niemieckiej Cisza nad tym tematem. Politycy y, będą tłumić te wszystkie próby upublicznienia. Tak ma to wyglądać? Napisałem tekst pod tytułem Na niemieckiej smyczy. Podniosłem tam temat stosunków własnościowych w polskich mediach. My dobrze wiemy, teraz w telewizji jest to dość popularne, już propagowane. Dobrze wiemy, na czyim pasku chodzi większość dziennikarzy i redaktorów. Większość gazet, no w telewizji jeszcze nie jest aż tak źle pod tym względem. I wiemy, jaki dyskurs polityczny się toczy. I wiemy, jak próbują nas rozmiękczać na przyjęcie wszystkiego, co nam jest dziś obce, a jutro może być wrogie. I nie dlatego, że my jesteśmy wrogami muzułmanów, bo nie. Bo od czasu Chocimia, od czasu Wiednia, to myśmy ich porządnie nie zlali. Więc generalnie chyba do nas żadnego żalu mieć nie mogą. Ale nie o to idzie gra. Jest paru sprytnych polityków i może nawet więcej niż paru w Unii Europejskiej, którzy sobie tak oto wymyślili, że dzięki temu, że sprowadzą tu miliony ludzi, którzy w ogóle nie identyfikują się z tradycją, cywilizacją europejską, dadzą im obywatelstwo, wezmą na utrzymanie Unii Europejskiej i państw narodowych, bo przymuszą je do tego, uzyskają większe wpływy polityczne. Bo dzietność w rodzinie muzułmańskiej to jest przeciętnie siedem piętnaście dzieci. To za dwadzieścia trzydzieści lat może dojść do tego, że i w Polsce będzie ich pięć milionów. I chodzi po prostu o to, co w zachodniej Europie. Dlaczego zachodnia Europa się tak za- zachowuje? A jest bardzo prosta odpowiedź na to pytanie. Wielu eurodeputowanych to są muzułmanie, którzy wcześniej byli znaturalizowani podobno parędziesiąt lat wcześniej. Wielu z nich jest radnymi. Są też ministrowie, członkowie rządu. I jak myśl-, myślicie, na czyją rzecz oni działają? I teraz sobie uświadomcie, oni nie muszą się wysadzać. Wystarczy, że poszerzają strefę wpływów muzułmanów. Jeśli ci, którzy pracowali na dobrze płatnych posadach, obojętnie, sprzątacze, tragarze, ale tam się dobrze płaci w porównaniu do tego, co w Polsce, na lotniskach, w budynkach Unii Europejskiej i tak dalej. Jeśli oni mimo tego, że jest im dobrze, wysadzają się w imię Allaha, to co zrobią ci, którzy siedzą na wysokich stołkach, którzy pracują w policji, w służbach specjalnych i donoszą terrorystom? Widzieliście, co się dzieje w Iraku? Dopiero się Amerykanie wyprowadzili i inni, a tam się już dzieje rewolucja. Wpa-, wpa-, wparował wściekły tłum, tłum pod wodzą jakiegoś imama, obalił ten ich skorumpowany parlament i teraz nawołuje do kolejnej rewolucji islamskiej.
A ledwo zaczęła się ofensywa wojsk irackich na Mosul przeciwko państwu islamskiemu. Sami widzicie, co się dzieje. Jedyną drogą do tego jest naprawdę twarde trzymanie się zasad, na których oparta jest cywilizacja europejska. To jest raz. Dwa, obrona tego, co stanowi dzisiaj jądro Europy. Trzeba postawić mury i płoty, to je postawimy. I trzeba postępować tak, jak każdy suwerenny kraj postępuje w przypadku ludzi, którzy nielegalnie przekraczają granice. Tak było zawsze i tak powinno być. Aresztować, deportować, a jak będą stawiali opór, to strzelać. Trudno. Porządek musi być. To nie może być tak, jak przyznają władze niemieckie, że do Niemiec, do Niemiec przyjechało milion dwieście tysięcy muzułmanów ostatnio, a pół miliona rozpłynęło się we mgle i nie wiadomo, gdzie oni są. No to jest jakiś nonsens. I ktoś mówi, że tam nie będzie terrorystów wśród tych ludzi. Tak nie można postępować, bo tym sposobem narażamy się na ogromne niebezpieczeństwo. Bo kiedy będą chcieli w nas uderzyć, to uderzą z taką mocą, że my się po prostu nie pozbieramy. Wysadzą się nagle w pięćdziesięciu stu miastach Europy w powietrze i co wtedy powiemy? Służby specjalne zwariują, bo będą kompletnie bezradne. A ludzie wpadną w panikę i to w to graj.
E, wydała nas Ancza, teraz mi się przypomniało.
Miliony wściekłych muzułmanów są gotowe do walki w, w dżihadzie w imię Allaha. Będą gwałcić, mordować i plądrować, bo oni nie przyjechali tutaj uczciwie pracować na chleb, tylko przyjechali na socjal, który wypracowuje każdy europejski podatnik.
Gdzie ta telewizja uciekła już.
I sobie tego nie życzymy, żeby oni tu przyjeżdżali i na koszt nasz tutaj przebywali.
Oni, oni tolerują właśnie ten, ten
A przede wszystkim to, czego sobie nie życzymy, definitywnie odrzucamy i apelujemy z tego miejsca i w wielu innych e, formach do rządu, żeby odrzucił jakikolwiek dyktat na temat relokacji, przyjmowania imigrantów i broń Boże jakiegokolwiek płacenia za nieprzyjętych imigrantów.
komitet do tego Obrony. Obrony donosicieli. No.
Jeśli komuś się marzy, że mogą Polaków złamać, to my też możemy zrobić im referendum i wystąpić z tej całej dziadowskiej Unii Europejskiej. Już za parę lat przestaną płacić jakiekolwiek pieniądze. I wtedy dopiero się okaże, że jesteśmy płatnikiem netto. Za to otworzą granice y, dla swobodnego przepływu mieszkańców Turcji, przyjmą ich do Unii i wtedy dopiero będziemy mieli konia trojańskiego w Europie.
My więcej płacimy niż oni płacą. Ja znam argument, że my więcej płacimy niż oni płacą. Dokładnie. Do Unii, my, no.
sto milionów czy dziewięćdziesiąt milionów muzułmanów z Turcji.
Dlatego tak jest.
Pamiętajcie o tym, kto strzelał do Jana Pawła drugiego. Turek, Ali Akcza, Szarych Wilków.
Muzułmanie.
Ale przede wszystkim też